Taki Peugeotik ładny 508 2.0 HDI. Tutaj był taki dosyć spory wyciek, lało się z góry po misce olejowej, po skrzyni biegów. Ja to wszystko jeszcze będę tutaj domywał. Skąd był wyciek? Wyciek był z podstawy pompy wysokiego ciśnienia. W tej podstawie jest zębatka, która za pośrednictwem wałka rozrządu napędza tą pompę wysokiego ciśnienia. I teraz tak, jak zauważycie, na tej uszczelce jest raz, dwa, trzy, cztery. Cztery miejsca na śruby. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jak kupicie taką uszczelkę i założycie, to to nadal będzie ciekło. Peugeot zrobił poprawioną wersję uszczelki, która nie ma tych miejsc na śruby, tylko jest ten okrąg i dwa kanałki olejowe i tutaj miejsce tylko do takiego cycka, który wystaje, żeby to podtrzymać. Jak założycie właśnie tą poprawioną uszczelkę, to wtedy ta podstawa lepiej to dociśnie.